A teraz prank me now. O.
Wstawaj, nie udawaj.
W RMF MAXX.
No, a znaczy właściwie kogo, to wam wszystko Agata wytłumaczy, bo jest z nami 12 minut przed
No to prank mi, no.
A witam,
ósmą.
A witaj, witaj, powiedz, kogo możemy obudzić, Agatko, dla ciebie.
witam. Klaudię ją wczoraj budziłam <clears throat> i dzisiaj też trzeba ją obudzić na maturę z matematyki.
Proszę.
A jak jej wczoraj poszło, powiedz?
O, poczekaj. Mhm.
No, powiedziała, że chyba nie było tak źle.
Nie było tak.
Dobrze, w porządku.
Halo?
Halo, dzień dobry pani, witam serdecznie. Centralna Komisja Egzaminacyjna, Piotr Bąk. Witam pani Klaudio. Pani dzisiaj tutaj będzie przystępować do egzaminu maturalnego z matematyki. Witam. Proszę być punktualnie przede wszystkim, bo wie pani, tutaj odzwaniamy wszystkich uczniów, bo niestety mamy błąd w arkuszu matematycznym. Ma pani coś do pisania?
Już, sekundę.
Tak, proszę Klaudio, proszę pani Klaudio, proszę sobie zapisać. Proszę sobie zapisać. Bo tam będą pewne przesunięcia, wie pani.
Już.
Jak się spało? Przepraszam, że tak pytam.
<laughs> Dobrze.
Dobrze, no to całe szczęście.
Już mam długopis, tak?
Bo to w takim dniu maturzyści to zazwyczaj kiepsko śpią. Pani Klaudio, w pierwszym zadaniu tam będzie przesunięcie o 1,2%.
Mhm.
To proszę pamiętać, żeby dodać do wyniku. Dobrze? 1,2.
Mhm.
Dobrze. Zadanie drugie.
Tak?
Tam wyjdzie pani sinus 18.
Tak?
To będzie wszystko dobrze, wie pani, tylko trzeba będzie doprowadzić do funkcji kotangens 8.
Mhm. Mhm.
Kąta rozwartego dodajmy.
Tak.
I to jest bardzo istotne. Wie pani, i najważniejsze, w szóstym zadaniu, pani dojdzie do szóstego, prawda?
<laughs> Tak.
Dobrze. To wie pani co, do szóstego do wyniku trzeba dodać 8. 8.
Okej.
8. Jak to sobie pani zapisała, bo szkoda by było, żeby był taki, wie pani, pisarski błąd już drugi w tym arkuszu.
Dobrze. Mhm.
W pierwszym?
1,2%.
Tak.
W drugim sinus 18, cotangens 8.
Kąta rozwartego.
Tak.
Mhm.
I w szóstym plus 8.
Dobrze. Na końcu, wie pani, proszę pamiętać, że z obliczeń wyjdzie 3x wyjdą. 3x.
X na koniec, okej.
3x, tak. 3x, proszę sobie zapisać. Jak radio RMF MAXX. Też 3x ma z tyłu.
Mhm.
Takie zadanie z trzema niewiadomymi.
Tak.
Jedna to jest Maciek Rock, druga to Irek Jakubek, a trzecia to Agata.
A trzecia to Agata, która już teraz coś powie. Agatko, to jest ten moment.
Halo, Klaudusia?
Kochana, budzimy cię dzisiaj wszyscy. Wczoraj cię sama budziłam.
Słuchaj, teraz najważniejsze. Zjedz tą kartkę z tymi przesunięciami. Co ci wyjdzie, to tak będzie dobrze. Proszę nic do niczego nie dodawać.
I owsianka na śniadanie.
Tak.
Mówiliśmy we fleszu, ale spałaś, więc ci powtórzymy. Owsianka na śniadanie to najlepsze, co możesz sobie przed matematyką zrobić.
Tak,
I
Dobrze?
Klaudiusz, to by...
Klaudusia, powodzenia, powodzenia, na pewno się uda. Trzymamy kciuki wszyscy.
Trzymamy kciuki, Klaudia.
Tak, to był wkręt, Klaudia.
Powodzenia.
Niczego nie dodawaj. Wyjdzie ci dobrze. Powodzenia. Nie dziękuj.
Dziękuję.
O Jezu.
Nie dziękuj, Klaudusia. Pa, pa, pa.
Pa!
Cześć.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Hity na maksa.